Stara kurtka.
Nie, nowa.
Lecimy dalej z LEGO Star Wars Skywalker Saga. Jesteśmy na Dika, czyli w bazie ruchu oporu. Mamy Leię Organę i mamy Hana Solo, więc idealny duet. Będą oczywiście interakcje na początek. Troszkę zadanka, co? Zadanka. Odebraliśmy właśnie sygnał alarmowy z Takodany. Drużyna, która udała się w celu sprawdzenia planety pod kątem aktywności najwyższego porządku, wpadła w zasadzkę i potrzebuje natychmiastowej pomocy. Och, bez obaw. Nie proszę o wybranie się tam w pojedynkę. Będę prowadziła tę misję, ale ruszanie do walki bez wsparcia nie skończyło się dobrze. Pomożesz? Akceptuję. Dobra, dobra, dobra. W twoim statku. Ej, serio ten robocik z nami poleci? Atakodana! <laughs> Do... Dobry na... Dobra nazwa misji. Dobra nazwa misji. Czy on leci na nasz statek? Dobra, ostatnio mieliśmy Takodanę i teraz będzie jeszcze tam atak, co? Dobra, to wyruszamy. Czym prędzej. Dobra, jest nasz robocik. Dotarliśmy. Mam tylko nadzieję, że się nie spóźniliśmy. Ruszajmy. Tu, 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 tu. Co to za bitka tutaj się wyprawia? Jest jakiś robot? Tripio.
Nikt nam tu nie pomoże!
No normalnie jest najwyższy porządek.
Och, jak droga R dwa Katie mogła nas tak opuścić? Jesteśmy zgubieni! Zgubieni!
Ja cię kręcę.
Nie mów tak! Może ktoś jeszcze przyleci. Lada moment!
Dobra, dobra. Normalnie jest bitka na Takodanie. Co tam jest?
To ona!
Finn?
Droid o złotym sercu! Jest tutaj! Ani przez sekundę w nią nie wątpiłem!
Dopiero co dosłownie mówiłeś, że jesteśmy zgubieni.
Dobra, dobra. Ale jazda.
Zgubieni!
<laughs> Jesteśmy zgubieni. Zobaczcie, czyli jest bitwa na Takodanie jednak. Dodatkowa. Ale jazda.
Chyba żart.
Dobra, Hanek solo.
Bez szans. Widywałem swego czasu podobne rzeczy.
Następni szturmowcy! Trzymać pozycję!
Ale jazda. A tutaj? Może byśmy sobie wzięli Finna na szybko, co? Bohaterowie. Dobra, dawaj Finna.
Cześć, Psycho. Dobra, wiem, o co chodzi.
Eee, cześć, Szycho.
Daj mi spróbować.
Ale jazda. No takiego obrotu sprawy się nie spodziewałem. Może będzie też atak na jakąś bazę Starkiller, co? A to jest ten.
O nie! Jest ich więcej! Uważaj, Katie!
Dobra, dobra, jesteśmy drużyną. Friendly fire. <laughs>
To ruch oporu! Atakować!
Pięknie. Ale ładne mają te nowe pancerze jednak z najwyższego porządku. Mi się podobają. Dobra, jak tam? Cały czas wychodzą z tego statku, co? No ten nasz droid już ma mało. On niestety podchodzi pod nas, nasz blaster i czasami go uderzymy, ale spoko, może da radę. Tu, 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 tu. Jak tam? Jest git? Chyba czysto, co?
Udało ci się! Juhu! Katie rządzi!
Wybacz wciągnięcie ciebie i Katie w ten bałagan.
Dobra, super.
Jest na nas zła? Nie znam binarnego, więc nawet gniewne piknięcia brzmią mi uroczo.
Binarnego.
Zapytaj Katie, czy mi da autograf.
Katie, autografik? Czy nikomu nic nie jest? Och, co za ulga. Kolejna udana misja ratunkowa za nami. Oj nie, najwyżej zdołałam podczas no... Oj, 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 nowych fanów. Tak, mamy nowych fanów. Super, super. Atak udana. I dostajemy w nagrodę K T. Astromech, super, super. Taki wspaniały, różowiutki. No to proszę państwa, jak jesteśmy na Takodanie, była bitka, no to idealna okazja, żeby sprawdzić ten przepiękny dialog Lei z Hanem Solo. Jak tylko tutaj przyjdzie, jak tylko tutaj przyjdzie, to mamy oczywiście bohaterów.
Stara kurtka.
Nie, nowa.
Nowa. Natomiast jest jeszcze z drugiej strony, jak weźmiemy sobie Hana starszego,
Wchodzę w to. Jaki jest plan?
no tutaj młody nie podskoczy.
Próbuję być pomocny.
Kiedy to się na coś zdało? I nie mów o Gwieździe Śmierci.
<laughs> Mega. Mega, nie? Dobra, takie są interakcje między wspaniałymi bohaterami. Wracamy na D'Qar. Wiecie co? Jeszcze jest jedna interakcja z Leją. Oczywiście będzie później z Luke'iem, tym starszym, natomiast mamy tutaj z Poe Dameronem. Zobaczmy, Poe Dameron, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Weźmiemy sobie może pilot?
Możemy wysadzać rzeczy, pani generał?
Oczywiście, chodź.
No to dobra, to idziemy. Poe Dameron.
Super akcja. To jest nowy Han Solo, nie?
Ukryłam mapę gwiezdną w bezpiecznym miejscu, ale chyba było za bezpieczne. Nie wiem, gdzie ona jest. Gdzieś w bazie, to na pewno. Ale przeszła Kajdel chyba wiedziała, że przyszła Kajdel zapomni, bo nawet zostawiłam sobie wskazówkę, tylko że nie mogę jej rozgryźć. Pomożesz, zanim tu oszaleję? Okej, super, dzięki.
Do...
Wskazówka jest w dzienniku danych. Rzuć okiem i zobacz, czy coś wymyślisz.
Okej, znowu wskazówka łamigłówka. Zawikłe zakajdynki, tak? <laughs> Dobra, dobra, skorzystaj ze wskazówki. Ona jest tutaj. Jeśli ruszysz za moim sygnałem, podam ci kolejną wskazówkę jak na talerzu. Dobra. Jestem głodny, jestem głodny. A jaki tu jest sygnał? A jak wyjdziemy, zobaczymy, co będzie. Czy tutaj jakaś wskazówka? Tak. Musieliśmy po prostu wyjść. No to interesująco się zrobiło. Ale fajne są te łamigłówki. Oj, tutaj. Jest kolejna informacja. Czy możesz, jak to drzewiej bywało, poszukać tej kolejnej wskazówki? Jest trochę na uboczu, więc postaraj się nie zgubić. Mm. Kolejna wskazówka. To robota dla Poe Damerona, detektywa Poa. Chociaż B B osiem też by mógł to rozwiązać, ale spokojnie, spokojnie. A w sumie możemy sobie Bibiego wziąć, co? Tutaj w bazie. Juuu, też będzie wesoło. Dobra, może Bibi coś będzie wiedział na temat tych planów Gwiazdy Śmierci. A, patrzcie. Tutaj potrzebujemy Kylo Rena. Ewentualnie może być Jedi. Może być Jedi Rey. Siup. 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 Uff. Dobra. Przechodzimy sobie. Oj! Ale jazda! Głośno? Ja cię kręcę. Dobra, to są te droidy, które szukaliśmy wcześniej na Tatooine. Ale jazda. Ja nie wierzę. Co tu się wyprawia tak głośno? Ej, wy normalni jesteście? Bitka z Kylo Renem nie była taka głośna.
Trzeba było je uciszyć. Ale jazda. Ognisko rozpalone. Dzienniczki znalezione. Jeśli źle się czujesz z powodu takiego traktowania, ruszaj do kolejnej wskazówki. To na pewno wyleczy cię ze zmartwień. Na pewno. Ruszam. Kolejna wskazówka. Gdzie może być? Musimy wyjść z tego bagna małego. Ale kurczę, co to tak głośno? Tam jest niby wskazóweczka, ale wydaje mi się, że tu musimy. Tu musimy się udać, no zdecydowanie. Ale jazda. Powiem wam szczerze, dymy fest. Dobra, otwieramy sobie wrota. Patrzcie, co tu się wyprawia, nie? Jakie to skomplikowane. Gdzieś tutaj mamy szukać datalogu. O, może być w środku. Dobra, będzie w środku. Tak. Naciśnij, pociągnij. Szukamy. Jest. Pierwsza opcja od razu. To ostatnia wskazówka na pewno rozgrzeje ci silnik. Mam tylko nadzieję, że się nie załamiesz. <laughs> Też mam taką nadzieję, drogi pamiętniczku. Myślę, że dane zostały zgubione. Co wy na to? Tu, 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 tu. Jak my mamy się tam dostać na dół? A, tu jest, zobaczcie, tutaj na górze jest jakaś opcja. A, i musimy sobie otwierać te wrota. No to tutaj w tej bazie ruchu oporu niezwykłe zadania czyhają. Patrzcie, jakie skomplikowane. No tamta, tamta jak tak ukryła swój skarb, no to się nie dziwię, że nie może znaleźć. Jeszcze jak skleroza wleci, no to...
Tutaj!
Nie, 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 to nie tutaj. A, dostarcz mapę gwiezdną. No i super. Dobra, mamy. <laughs> Mamy, mamy. Ciekawe, czy sobie przypomni, gdzie to zostawiła. Ta pani komendant. Kajdel. Za kajdyki.
Moja mapa! Odnaleziona! Wiedziałam, że mogę liczyć na twoją wyjątkową wprawę w wyjaśnianiu wskazówek. A teraz daj mi chwilkę.
No i zobaczmy. Gdzie ten Luke? Gdzie ten Luke?
Okej, teraz masz na mapie w systemie zaznaczoną lokalizację skarbu. Jest cały twój. I dzięki za pomoc w znalezieniu go. W przeciwieństwie do wskazówek, nie zapomnę tego.
Co ty mówisz? Takodana. Kyber Kaidel. To jest jakiś, jakiś skarb później do odkrycia. A spoko. To może być łamigłówka, nie?
Czas obalić najwyższy porządek!
A, jeszcze jest... Od razu, od razu z tej dziewiątej części. Dobra, spoko. Wystarczy nam, wystarczy nam. E, no to wiecie co? Myślę, że jeszcze jedno zadanko tutaj można dziabnąć jak najbardziej, bo chyba ostatnie zostało. Co my tu mamy? Jakiegoś droidka, co? Witam, droidku. Pośpiesz się, jestem zarobiony po przeguby. <laughs> Dobra, dobra. Mój asystent wybrał marny dzień na obijanie się. Myślisz, że możesz dla mnie znaleźć tego lenia? Oczywiście. Sprawdźmy, jak wygląda ten leń. Narzędzia komunikacji. Kogo mam znaleźć? Jakiego szukamy? Oto on. Poznasz go po emanującej z niego niechęci do pomocy. Dobra, ma taki kluczyk, tak? Ma taki kluczyk zią. Jeszcze spokojnie możemy lecieć później do Luka, żeby dopiąć siódmego epizodu.
Droid chce pomocy przy naprawach? Nie może sobie domontować więcej rąk czy coś? Nie wiem, unikałem raczej zajęć z nauk o droidach. W każdym razie nie pomogę.
Nie pomożesz, panie? Nie no dobrze, nie pana szukam. Pana też nie szukam, ale informacja może być.
Kishala Rasha, Hanas Sholagas. Shina Krinasa Loka, Shashana Astula.
Hmm. Dobra, nie możesz nawet trzymać łopaty. To się oprzyj, panie, o płot. Spokojnie, spokojnie. Ktoś tutaj jest na obrzeżach. Ale to oni chyba w środku, co? Dobrze, że sobie odblokowałem tutaj to wejście. Oni prawdopodobnie tutaj. Tutaj, tutaj! O nie, to ten.
Co to? Wiadomość od szefa? Ojejku, to nie będzie miłe. Oszczędzę ci i nie będę jej czytał na głos.
Nie. Od szefa.
Mhm. Ta. Okej. Okay. To była osobista wycieczka. Mhm.
A gdybym tak zrobił, to już w ogóle bym nie miał jak niczego naprawiać, nie? No i długa i krótka wersja jest taka, że jest niezadowolony. Lepiej tam migiem wrócę i się wezmę do roboty. Dzięki za informację!
Wiesz co, dobrze, dobrze byś zrobił, panie. Jakbyś się wziął w garść. I czy dostaniemy już tego droida? Tak, mamy już droida. Zobaczmy. To jest drogi, droid, którego szukamy. I tutaj już mamy prawie, prawie wszystkie. Jeszcze ten. Chociaż nie, dwa. Dwa zostały. Tak wygląda, bardzo ładny. Bardzo ładny. Natomiast tutaj ten Dikar bardzo szybko poszedł. Mamy jeszcze oczywiście do zrobienia troszkę w przestrzeni w poprzednich lokacjach. Natomiast myślę, że najpierw na Wyspę Świątynną, bo tu jest tylko jedno zadanie. Więc Towarzystwo Ochrony Porgów jak najbardziej, idziemy. Jest oczywiście Luke Skywalker, jest Rey Skywalker. Super, super. Piękna ekipa, naprawdę piękna ekipa. I zadanie gdzieś tutaj niżej, tak? Ale uwielbiam Ahch-To, jest wspaniały klimat. Tutaj najbardziej mi się podobało właśnie w ósmym epizodzie, super.
Kreso dia porguna yufena. Levana bo munkasi.
Młode porgi. Ale ostatnio nie chcą się jakoś pokazywać.
Asilodana ianda no kasinda.
Hmm.
Spuna kunita magula sa un iska nalisa. Oyama sochinta. I porguna ramatika guna.
Nakłonić do wyjścia. Jedyna istota, której, której ufa porg, to inny porg.
Oma do tendisa porguna kalimalina. Mi trebi porguna puli romaka machafa.
Zapach porga.
Ukrihopa?
Okej.
Aita. Grini peli porguna puli lauda.
Pióra porgów. Nie wierzę.
Musa bumafa.
Dobra, musimy się przebrać za porga. Okej, no. Nie myślałem, że to będzie aż tak zwariowane. Porgu, może ty byś pomógł. Gdzie ty jesteś, Porgu? Chodźmy, chodźmy. Porg, porg, porg. Dobra, muszę znaleźć dziesięć piórek porgów. Przebrać się za nie, za nie. I będzie git. Dobra, gdzie mamy pierwsze? Jak to w ogóle wygląda wszystko? Tu jest gdzieś... Gdzieś wyżej możliwość. Dobra, tu mam pierwsze... Pierwsze piórko porga. Tak wygląda. Tu jest drugie. Ale jazda. Wszystko na tym obszarze? Nie, to jeszcze nie wszystko. Tutaj jest kolejny porg, ale patrzcie, jak tu trzeba się wspinać. Niesamowite zadanie. A to była jeszcze opcja na krawędziach, tak?
Macie jeszcze tu jakieś porgi? Oj, coś tu podobno mają. Dobra, jeszcze tutaj. No i pięknie. Dobra, zbiorę wszystkie, bo to są... To są trudne rzeczy. Tu jeszcze kajberek jest. Dobra, ależ to było trudne zadanie. Mamy ostatnie. <laughs> Cześć, Porgu. Cześć, Porgu. Porozmawiaj z opiekunem Porgów. Ależ tutaj trzeba było się na... kombinować, wam szczerze powiem. Troszkę jeszcze kajberków sobie po drodze znalazłem, ale jesteśmy, jesteśmy gotowi. Stać się porgiem. Czyli najmocniejszym z Jedi. Nie, do wody. No to ładnie. Wszystko dobrze, wszystko dobrze. Wracamy.
Ho, hanga fuli porguna, fa enkama porguna ku. Rupasi porguna con ala bonsita fa iano oma.
Nie.
Kacho maasti, stina glesi.
Z ogromną beczką ryb, tak? Przyprowadź porgi. O, ja cię kręcę. Przed chwilą znajdowałem piórka, teraz porgi. No to nieźle. Tu będzie pierwszy, pan Porg. Porg, porg, porg! Gdzie jesteś? Ej, tu jest ze mną porg, nie? Patrzcie. Ten porg za mną idzie już. <laughs> Ale jazda. Dobra, to ten porg za mną idzie. Ja myślałem, że coś muszę mu tutaj zrobić. Dobra, to znajdę wszystkie pięć. I się widzimy z gromadką. Dobra, powinien już ten ostatni za mną pójść, ale to było chyba najdłuższe zadanie w historii na razie, bo szczerze powiem.
Tolanta porguna! Oh, sampa! Lubriva achilofa dufina! Amora batana!
Super, super! Towarzystwo Ochrony Porgów! Powiem wam szczerze, najdłuższe zadanie chyba z godzinkę tutaj te piórka i porgi ogarniałem, więc myślę, że na razie przerwa. Mamy jeszcze uuu, opiekunka porgów. Super sprawa. To zrobimy sobie tutaj imprezkę na Anchtu. Na koniec. Galaktyczna impreza. I tym samym kończymy siódmy epizod. Troszkę jeszcze mamy zadań w przestrzeni kosmicznej, ale jak będzie jakaś mniejsza planeta, to sobie to wszystko ogarniemy. Wielkie dzięki za oglądanie. Tutaj macie kolejny materiał. Dzięki dla wspierających patronów. Niech moc będzie z wami.